W ramach projektu Scena Galicyjska – Nasza wspólna historia we Lwowie powstanie Centrum Kulturalne dla Mniejszości Polskiej, a w Przemyślu dla ukraińskiej. To wspólna inicjatywa Fundacji Dom Ukraiński z Podkarpacia i Caritas Spes z Lwowa. Celem projektu jest promocja kultur mniejszości narodowych w regionie.
Przekonaliśmy naszych kolegów z Ukrainy, polskie organizacje, że możemy wspólnie zrealizować taki projekt, który by promował naszą wspólny dorobek kulturowy, historyczny. No, pamiętajmy, że kiedyś Galicja była jednym terenem, nie było trudnych granic czy trudnych do przekroczenia i ta kultura, te przepływy odbywały się swobodnie.
Obecnie trwają prace renowacyjne dwóch zabytkowych kamienic, Domu Ukraińskiego w Przemyślu i budynku dawnego klasztoru karmelitanek Bosych we Lwowie. Była to też siedziba przedwojennego seminarium duchownego.
Відведений для різноманітних польських організацій,
Na parterze i pierwszym piętrze znajdą się miejscowe polskie organizacje, będą wystawy i różne wydarzenia kulturalne.
виставок, різних заходів. Для проведення даного проекту аналогічно передбачений дім Перемишля.
Drugie piętro przeznaczymy na działalność kurii archidiecezji lwowskiej, a na dziedzińcu powstanie scena galicyjska, czyli będą też wydarzenia artystyczne.
Це згідно
На даний момент роботи ведуться досить інтенсивно.
Obecnie remont jest prowadzony dość intensywnie. Zdemontowaliśmy już wszystkie konstrukcje, które podlegają wymianie. Większość okien już wymieniono. Rozpoczęły się prace przy elewacji budynku, a wkrótce rozpoczniemy roboty na dachu.
Place budowy w Przemyślu i we Lwowie odwiedziła Małgorzata Jarosińska-Jedynak, sekretarz stanu w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej.
Jeden dom polski na Ukrainie, dom ukraiński w Polsce, po to, abyśmy wymieniali też swoje doświadczenia, wymieniali swoją historię, rozmawiali z ludźmi zarówno tu na Ukrainie, z Polakami, Ukraińcami, ale również w Polsce przedstawiali tą bardzo bogatą historię dwóch narodów, dzisiaj bardzo mocno ze sobą zaprzyjaźnionych w wyniku wojny.
Projekt jest dofinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Interreg Next Polska-Ukraina. Partnerzy mają nadzieję, że projekt Scena Galicyjska – Nasza wspólna historia zostanie ukończony do końca tego roku.